Wróćmy teraz do ekspedycji. Tutaj możemy sobie od razu przepakowany refiner i dobra, lecimy dalej. Co my teraz potrzebujemy? Potrzebujemy sobie tak. Tabulatorem wchodzimy w plecak. Najpierw sobie zainstalujmy refinera i zacznijmy patrzeć, co my tu w ogóle mamy. Mamy Exosuit, czyli nasz własny plecak, Starship, czyli to, co mamy w tym momencie w statku i Multitool. Multitool to jest nasze codzienne narzędzie, będziemy stale z niego korzystać i mamy bardzo fajne rzeczy, jak na przykład Terrain Manipulator. Będziemy mogli sobie tym kopać dziury i jest dosłownie tylko i wyłącznie na pył. Tutaj mamy Mining Beam, druga kolejna najważniejsza rzecz, którą będziemy kopać wszystko, co jest możliwe. Tutaj mamy Boltcaster, to jest nasza broń, z której będziemy korzystać po to, żeby się bronić, żeby atakować. I mamy dodatki do tej broni. Jak widzieliście, właśnie przełożyłem sobie do innego miejsca, tylko po to, żeby zdobyć bonus z tego, że rzeczy są blisko siebie. Skaner, do skanera też będziemy mieli dodatki. Natomiast Analyze Visor to jest to, że za pomocą klawisza F możemy zobaczyć, co się dzieje. Zobaczmy, co my tu mamy dalej. O, mamy tutaj bardzo ładne takie supercharge slot. To jest miejsce, w którym rzeczy działają o wiele, wiele lepiej. Jeżeli na przykład teraz byśmy sobie przełożyli jetpack, obok jetpack też, żeby było dodatkowo, to teraz będziemy mogli o wiele, wiele dalej sobie polecieć. Mamy tarczę, łączymy sobie te rzeczy, które potrzebujemy wspólnie. Tarcza nie ma połączenia na razie z niczym, tak więc nie ma sensu. Na co działa w tym momencie refiner? Refiner działa na węgiel, na każdą formę energii, czyli to będzie condensed carbon i carbon. Ok, to na razie wysiądźmy sobie stąd, poszukajmy sobie helu, poszukajmy sobie węgla, tak abyśmy mogli gdzieś dalej sobie polecieć. Wysiadamy i lecimy. O proszę, jest ktoś sobie inny. Weźmy sobie tlen i zobaczmy, co tu się dzieje.
Scenariusz. Tak. Granice zostały przerwane. Patrzymy, gdzie jesteśmy, czy dajemy informację, że jesteśmy, czy nie. Ja już nie daję, za długo w tą grę gram, żeby Atlasowi pokazywać, że jestem. Oczywiście wszystko zostało zarejestrowane. A też tutaj nie oszukujmy się, patrzę tylko i wyłącznie po to, żeby przejść ekspedycję. O, proszę, a co to? Storm Crystal, czyli będziemy w stanie już teraz zebrać Storm Crystals. Super. To będzie szybciej. Po tym jak wcisnąłem F, za pomocą G sobie zmieniam to, co jest dostępne, a tutaj mamy Technology Modules. To jest świetny sposób, aby zdobywać kredyty na samym początku. O proszę, patrzcie, tam już widać Storm Crystal jest. Mamy jeden do zebrania. Gdzie my mamy jeszcze? Za pomocą F możemy sprawdzić 400, 153, to lecimy tam. I oczywiście, kiedy tylko możemy, to korzystamy z możliwości jetpacka. Jetpacki to jest naprawdę coś, co nas ratuje zawsze w tej grze. Sodium nam będzie potrzebne, jak nam się skończy energia w bateriach ochronnych. Te piękne, małe dwie ikonki, z której właśnie jedna się kończy. Baterie by się przydały, ale nie mamy baterii. I przy okazji, gdzie my mamy jakiś Crystallized Helium? Dobrze, lecimy do Crystallized Helium. Aby wydobywać takie minerały większe, czy musimy mieć Terrain Manipulator. I teraz tak. Gdzie jest Terrain Manipulator? O. Wydostaje się za pomocą R i T, możemy zwiększać, T nam zwiększa, R zmniejsza. Jeżeli zrobimy sobie najmniejsze, będziemy najwolniej wydobywać, ale za to największa konwersja będzie pomiędzy tym, co wyciągniemy, a tym, co zużyjemy. Ale tak czy siak, wyjdźmy sobie. O, zobaczcie, kolejny milestone completed. Wchodzimy sobie do środka i już nam nie schodzi w tym momencie nic dotyczącego naszej baterii. I teraz kolejna ciekawostka. Jeżeli jesteśmy przy ścianie, nie schodzi nam to, co potrzebujemy energii na to, aby Aby nam się jetpack kończył. Tutaj mamy tak, Damaged Machinery, to jest bardzo przydatne, Living Slime. Możemy dostać tutaj albo nanity, albo jakiś dodatkowy piękny dodatek do naszego exosuitu. Dobra, lecimy teraz, zanim skończy nam się bateria. Zobaczmy, co my tutaj mamy jeszcze, czy my coś potrzebujemy. Storm Crystal, 300 jednostek. Dobrze, spróbujemy jeszcze. O, jeszcze warto też dihydrogen, czyli dwuwodór. Później też bardzo przydatny w wyrabianiu różnych rzeczy. Oj, lecimy, lecimy, bo nam zostało mało baterii. Przydałoby się trochę więcej, ale jest jak jest. Zobaczymy zaraz, ile będziemy mieli czasu. Life support już nam się zmniejsza. O, i też widzimy kolejny kryształ. I tlen. Tlen nam pozwoli na to, abyśmy odbudowali nasz life support. Podtrzymanie życia. Czy mamy jeszcze gdzieś, tu jest co? Ancient Data Structure to nam na razie niepotrzebne. O, tutaj 320 Storm Crystal. O, gdzieś spadłem. I problem jest tylko taki, że chyba najpierw musimy do naszego statku polecieć. Nie wchodzę tutaj oczywiście do plecaka, żeby czas nam nie uciekał. Jesteśmy na multiplayerze. Na multiplayerze stale czas idzie. Niezależnie w jakim menu jesteśmy, nie zatrzymamy nic. O, a to co? A, oj, oj. A mi się to nie podoba. A, to będę potrzebował czego innego. Ojej. Trochę mi to krzywdy porobiło, ale damy radę. O, niebieski kwiatek. Dzięki temu możemy na spokojnie, patrzcie jak mocno lecieć. Nic nas nie zatrzyma w tym czasie. Opa. Zatrzymaliśmy się. I zobaczmy, co my tu mamy. Potrzebujemy tak, potrzebujemy Pure Ferrite, czyli metalu. Czy my mamy w ogóle metal jakiś złapaliśmy? Nie złapaliśmy metalu, ale zaraz sobie go sami zrobimy. Mamy tutaj paliwo już i mamy to, co żeśmy wykopali, czyli silicate powder. I zobaczcie. O nie, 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 zaraz. Pomyliłem się. Potrzebujemy poszukać w tym momencie, gdzie mamy jakiś metal.
Tak, potrzebujemy Pure Ferrite, czyli czystego metalu. Przejdźmy do Exosuit. Mamy naładowany i teraz przechodzimy do Ferrite Dust. 50, no to sobie weźmy 100. Za pomocą Q i E możemy sobie zmieniać ilość i tak, przetwarzamy. W międzyczasie dostaliśmy geody. Na geody możemy sobie na spokojnie analizować za pomocą E i coś dostaniemy. Na przykład tutaj, o proszę, nawet nie musieliśmy procesować. Co jeszcze możemy dostać? No, Pure Ferrite i Ferrite, czyli metal. Ok. To zobaczmy. Dihydrogen Jelly. Skąd my mamy Dihydrogen Jelly? Czy my w ogóle mamy to? Jakoś nie widzę. A, mieliśmy już w statku. Dobrze. W takim razie tak. Naprawiamy, naprawiamy. I możemy już wystartować, ale nadal nie będziemy mogli latać sobie przez kosmos, dlatego potrzebujemy jakąś uszczelkę oraz kawałek stali. Zobaczmy, czy mamy możliwość zbudowania tego. Mamy. O, super. Aby zbudować, wystarczy kliknąć na puste miejsce i jeżeli mamy zasoby, to możemy na spokojnie. Możemy też na przykład ja sobie przekierować i już będzie dodane. No, potrzebujemy troszkę więcej skondensowanego węgla jeszcze i zobaczmy, czy już teraz nam wystarczy na to, żeby zrobić uszczelkę. Tak. Mamy uszczelkę. Uff. Naprawiliśmy nasz statek. I teraz co my chcemy tak naprawdę zrobić? Zanim sobie wystartujemy, gdzie widzimy, że mamy 50% możliwości na naszym podwoziu, sobie przeniesiemy je trochę. A czy my będziemy teraz walczyć? Nie wiem, dlatego może na początek na doładowane pole damy zwykły silnik, a resztę damy normalnie. Dobra, nic nie potrzebujemy. Mamy za sobą naprawę naszego statku. Zobaczmy jeszcze, co my potrzebujemy. Mamy z fazy czwartej nagrodę. Czy my chcemy? Na razie nie chcemy łapać, bo da nam to, tylko nam zasłoni to co mamy w plecaku. Natomiast mieliśmy złapanie z fazy chyba drugiej. Tak. Storm Crystals. 3 sztuki mamy z 5. Jeszcze się cofnijmy. Zobaczmy sobie, gdzie mamy jeszcze 2 sztuki.
O! Proszę, jest tam. Może się uda do tego dojść. Komunikaty w językach, w których gra jest otworzona. Mamy francuskie, niemieckie. A od razu sobie dodajmy. I jeszcze jeden Storm Crystal. Gdzie mamy? O, tylko 100 jednostek. Super. Co tam jeszcze nam zostało? Do nauczenia słów. Okej, okej, okej. No to lecimy. I już będziemy mieli drugą pozycję z fazy drugiej zamkniętą. Tadam. Super. I przy okazji tutaj macie taki wspaniały kamień, który nam pozwoli w zwykłej grze, i tutaj zresztą też, łapać słowa z każdej z trzech ras. W tym momencie co my mamy? Co my mamy? Zaraz zobaczymy. Accept Knowledge i Gek. Ewidentnie moja ulubiona rasa i w tym momencie ja też gram jako Gek, przynajmniej dopóki nie będę mógł zmienić tego. Jednak podróżnicy są dla mnie najlepsi. Dobra. Patrząc na to, co mamy do zrobienia, z fazy drugiej udało nam się załatwić jedną nagrodę. O, i to Advanced Mining Laser Unit i Hazmat Gauntlet to są bardzo dobre rzeczy z tego powodu, że tak jak mówiłem przed sekundką, nie mogę wydobyć tych większych minerałów, ale mając Advanced Mining Laser Unit bez problemu przez to przejdę. Tak więc tą nagrodę oczywiście biorę. I teraz, jak piękna melodia już przeminie, przechodzimy do plecaka. I tak, Advanced Mining Laser obok naszego laseru, jest to upgrade, tak więc zobaczcie, nie dość, że możemy wydobywać inne dodatkowe minerały, tak jeszcze będziemy robić to szybciej. Jeszcze Optic Drill się przyda, ale to zapewne będzie później. Wróćmy do statku. Co my tu jeszcze mamy? Hazmat Gauntlet. Hazmat Gauntlet pozwoli nam zbierać roślinki, co może się wydawać z początku śmieszne, ale jest bardzo przydatne w późniejszych etapach gry. Dobra, Living Slime. Co my mamy? Living Slime da nam Runaway Mold. Dobrze, chcemy. Nie jedyny minus jest taki, że to będzie szumieć i szumieć i szumieć i szumieć. Co nam zostało z fazy pierwszej? Opuścić planetę. I słuchajcie, na tym będzie kończył teraz ten odcinek. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o czym jest gra, jak się poruszać, same podstawy i wracamy za chwilę do tego, aby polecieć na wszystkie pozostałe księżyce. Dzięki, do zobaczenia. Z tej strony TeTeSCH.